Zadanie dziewiąte. Dana jest nierówność, no faktycznie, dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Najmniejszą liczbą całkowitą, która nie spełnia tej nierówności jest, ważne, nie spełnia, podkreślone, pogrubione. Czyli tak, ogólnie musimy rozwiązać nierówność. Tak, dobrze, to sobie na razie przepiszmy może tutaj 3 odjąć x minus 3 dzielone na 2, większe równe x plus 3 na 5 minus 1. Pierwsza rzecz zawsze w równaniach i nierównościach określamy dziedzinę. No i tak, nie ma żadnych xów w mianowniku, nie ma żadnych xów pod pierwiastkiem, czyli dziedzina to x należące do rzeczywistych, czyli co nam nie wyjdzie, to będzie dobrym rozwiązaniem. Ok. No i teraz co my możemy zrobić? Tak, na pewno przeszkadzają nam te liczby, więc my musimy sobie pomnożyć obie strony nierówności przez liczbę, która jednocześnie skróci dwójkę i piątkę, czyli przez dyszkę na przykład. Czyli tak mamy 3 razy 10, bo każdy element musimy pomnożyć, potem odjąć x minus 3 przez 2 razy 10. Celowo tak wszystko wymnażam po kolei, żebyście widzieli, bo tutaj znaki będą bardzo ważne. Potem mamy x plus 3 przez 5 razy 10. No i tu już mi się zabrakło miejsca, minus 1 razy 10. Ok, teraz już tutaj niżej. 3 razy 10 to jest 30. Teraz tak, dwójka z dziesiątką się skraca, to tu jest 1, tu jest 5. Czyli mamy potem minus w nawiasie, bo jeżeli nam tu jedynka została, co nie, bo po to skróciliśmy, to tak jakby to nam się staje już pełnoprawną liczbą, a nie licznikiem, powiedzmy, czyli spada nam tak jakby, już wtedy mianownika nie ma, ale pamiętajmy, że czy tu byłby minus, czy plus, zawsze weźmy to w nawias, tak jest bezpieczniej po prostu. Potem było razy 5, to na razie jeszcze sobie nie wymnażamy. I tutaj tak samo, piątka i dziesiątka się ładnie skracają, czyli to znowu spada, weźmy to w nawias. Było razy 2 i na końcu jeszcze odjąć 1 razy 10, czyli 10. Ok, i teraz tak, 30 odjąć i teraz mamy x razy 5 to jest 5x, minus 3 razy 5 to jest minus 15. Ok, większe równe, x razy 2 to jest 2x, 3 razy 2 to jest 6 i odjąć 10. Dobra. Wymnożone już mamy, teraz mamy już tylko dodawanie, odejmowanie, więc przyszedł czas na opuszczenie nawiasów. I pamiętamy, że jak mamy minus przed nawiasem, to zawsze on zniknie, ale ta liczba i ta liczba będą miały przeciwne znaki, czyli z 5x zrobi się minus 5x, a z minus 15 zrobi się plus 15. Większe równe i tutaj nie ma minusa przed nawiasem, więc po opuszczeniu po prostu przepisujemy bez zmian. Taka jest różnica.
Ok. Teraz to, co się da, to dodajemy, odejmujemy, a potem niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę. 30 dodać 15 to jest 45, odjąć 5x, większe równe 2x, 6 odjąć 10 to jest minus 4. I teraz w równaniach i w nierównościach starajcie się zawsze przenosić niewiadome na tą stronę, na której wyjdą nam dodatnie. I zrobimy to najpierw w ten, powiedzmy, właściwy, bezpieczny sposób, a potem pokażę wam, dlaczego ten drugi jest gorszy. Czyli lepiej jest przenieść minus piątkę na prawą stronę, bo teraz tak, po lewej stronie zostanie nam 45 i to przerzucamy sobie w takim razie tutaj, więc z minus 4 zrobi się plus 4, większe równe, było 2x i przerzucamy minus 5x na prawą stronę, czyli zmienia się znak na 5x. I wychodzi nam 49 większe równe 7x, podzielimy przez 7, to nam wyjdzie, że 7 większe równe x. I zaraz, może tak, od razu podajmy sobie odpowiedź. Możemy zaznaczyć nawet tutaj taki jakiś przedział sobie, tak, że mamy tą siódemkę. Jest większe równe, więc kółko zamalowane. Znaczy mniejsze równe, więc kółko zamalowane. Więc wszystkie liczby w tę stronę spełniają naszą nierówność razem z siódemką. No i teraz pytanie, najmniejszą liczbą całkowitą, która nie spełnia tej nierówności. Siódemka spełnia i wszystkie mniejsze spełniają. Więc całkowita, która nie spełnia, to najmniejsza to jest ósemka, bo kolejna, która nie spełnia, to jest dziewiątka i tak dalej. Więc tutaj odpowiedzią będzie C, czyli 8. A teraz pytanie, dlaczego mówiłem o tym, żeby przenosić tak, żeby x były dodatnie? Bo jeżeli na tym etapie, tutaj, zrobilibyśmy sobie, wytnijmy kawałek, przerzucilibyśmy sobie x na lewą stronę, a liczby na drugą, to tak byłoby minus 5x odjąć 2x większe równe minus 4 odjąć 45. I tu nam wychodzi minus 7x większe równe minus 49. I wtedy dzielimy nie przez 7, tylko przez minus 7. I wychodzi nam x, a tu nam wychodzi 7, ale ten znak zmienia się na przeciwny, ponieważ zawsze jak mnożymy albo dzielimy obie strony nierówności przez liczbę ujemną, to musimy pamiętać o tym, że ten znak się zmieni na przeciwny. Więc jeżeli nauczycie się i w równaniach, i w nierównościach, żeby zawsze przenosić x w ten sposób, żeby był po tej stronie, po której wyjdzie nam dodatni, a nie ujemny, to ten błąd jakby eliminujecie sobie, nie musicie o tym pamiętać, że to się zmienia. No oczywiście to jest wasz wybór, natomiast uważam, że to jest ograniczenie ryzyka w pewien sposób.